Witam Państwa, dzień dobry, serdecznie zapraszam na kolejny odcinek pod tytułem To oni zdecydują, kiedy wybuchnie wojna. 9 października 2025 rok. Serdecznie zapraszam na kolejny odcinek. Pokój teraz dostępny również w postaci dywidendy. Na pewno nie jest to moralne, ale za to opłacalne. Stało się. Apokalipsa ma biznesplan i nosi marynarkę, kiedy pokój był mozolnie osiągniętym stanem między dwoma wyczerpanymi armiami, aktem zbiorowego rozsądku przypieczętowanym uściskiem dłoni, łzami i zbyt dużą ilością szampana. Dzisiaj wystarczy kliknięcie myszką na Bloomberg i rekomendacja zakupna od BlackRock, <clears throat> ponieważ wojna, panie i panowie, nie jest już w naszych czasach porażką dyplomacji, ale porażką analityków. Jeśli BlackRock zaleca pokój, to nie z litości, ale z powodu marży. Nie dlatego, że giną ludzie, ale dlatego, że łańcuchy dostaw stają się zbyt drogie. Nie dlatego, że spadają bomby, ale dlatego, że spadają ceny akcji. Prawdziwa Nagroda Nobla za pokój to dziś cel kursu plus 32%. Jakże praktycznie, że człowiek nie musi już być człowiekiem, a jedynie rynkiem. Jego cierpienie jest kwalifikowane jako śmierć bilansowana, a odbudowa przeliczana na zysk. Współczesny pokój to klasa aktywów z certyfikatem ESG. Komu potrzebne są konwencje genewskie, skoro BlackRock zmienia wagę portfela, a podczas gdy banderowskie i rosyjskie miasta leżą w gruzach, na Manhattanie analityk z kubkiem kawy oblicza, kiedy odbudowa będzie opłacalna. Spoiler, kiedy akcje producentów broni powoli się wyczerpią, a cement stanie się tańszy od granatów. Żyjemy w świecie, w którym pokój jest możliwy tylko wtedy, gdy jest bardziej opłacalny niż wojna. Witamy w kapitalizmie. Człowiek nie ma znaczenia, liczy się tylko jego rachunek kosztów i korzyści. Pokój teraz dostępny jako produkt finansowy z certyfikatem ESG, informacją o rynku i ceną docelową. Świat znów stoi w płomieniach i tym razem nie tylko na scenie metaforycznym, w sensie metaforycznym. Od Doniecka po Gazę, od Tajwanu po giełdę w Frankfurcie, wszędzie wybuchają pożary, <clears throat> ale nie martwcie się, gaśnica nie przyjdzie z Genewy, ani z Waszyngtonu, ani od laureata pokojowej Nagrody Nobla, ale z branży zarządzania aktywami, a dokładniej serca świata wielkich finansów. BlackRock przemówił, a to, co mówi BlackRock, jest bardziej boskie niż słowa Mojżesza i z góry Synaj.
Teraz to jest już oficjalnie. Wojna zakończy się, kiedy BlackRock tak zdecyduje. Nie wtedy, gdy umierają dzieci, płaczą matki lub urzędnicy ONZ patrzą z politowaniem, ale wtedy, gdy kwartalne prognozy Larry'ego Finka powiedzą, teraz pokój byłby całkiem lukratywny. A kiedy czytamy te słowa, kancelarie prawne <clears throat> wielkich inwestorów już się przygotowują do sformułowania umów reparacyjnych, które będą piękniejsze niż jakikolwiek traktat pokojowy. Nie ma już negocjacji, są tylko oceny. Potencjał konfliktu średni, potencjał dywidend wysoki, ludzkie cierpienie nieistotne. Umowa stulecia, pokój cudzysłów made in Manhattan, giełdy świętują, w końcu znów pojawia się nadzieja na pokój. Analitycy notują cudzysłów możliwa koniunktura dzięki odbudowie dywidendzka pokojowa prawdopodobnie wyniesie 6 do 8%, a gdzieś w kącie ekonomista cicho krzyczy: udało się, wojna to już tylko notowania giełdowe. Akcje, o których mowa, niewinnej firmy z branży budowlanej nagle stały się nowym mesjaszem. Nie dlatego, że mogą dostarczyć kamienie, ale dlatego, że dają nadzieję na wysokie marże. Nadzieję, że czołgi wkrótce staną w muzeach, a betoniarki znów zdominują ulice. I biada tym, <clears throat> którzy nie mają ich w swoim ETF. Pokój jako model biznesowy, Jezus nawet nie śnił o czymś takim, a może wtedy odbyły staż w BlackRock, zamiast męczyć się z poławianiem ryb i etyką. Donald Trump, człowiek, który spóźnił się. Podczas gdy rynki finansowe świętują, dywidendy tańczą, a światowy pokój jest przedmiotem handlu na giełdzie. W Florydzie stoi mężczyzna i patrzy zdezorientowany na swoje odbicie w lustrze. Donald Trump, wielki głosiciel, próżny apokaliptyk, w pomarańczowym samopoczuciu człowiek, który obiecał, że w ciągu 24 godzin od ponownego objęcia urzędu zapewni światowy pokój. Osobiście bez użycia przemocy, uściskiem dłoni, a w razie potrzeby tweetem. Stoi i zdaje sobie sprawę, że jest za późno. BlackRock był szybszy. Gigant finansowy nie tylko pochłonął Fed, ale także ostatnią nadzieję Trumpa na znaczenie. Były prezydent, który jeszcze kilka miesięcy temu ogłaszał z wielką pompą, cudzysłów, BlackRock zostanie zniszczony, Fed zostanie pozbawiony władzy, ja sam zaprowadzę pokój. Musi teraz zgrzytać zębami, patrząc, jak elita, czyli kabała kapitałowa na nowo kreuje porządek świata. Bez niego, bez wózka golfowego, bez Twittera.
A co najgorsze, wiadomość o pokoju pojawia się najpierw za pośrednictwem algorytmu zoptymalizowanego przez BlackRock na kanale mediów społecznościowych, finansowanego przez samą korporację BlackRock. Można by niemal współczuć, a potem widzimy, jak Trump szaleje w swoim fotelu biurowym, jak Rumpenstein żelem do włosów, lśni się, krzyczy, publikuje posty i to bzdury wielkimi literami, cudzysłów, fałszywy pokój, tylko ja mogę zrobić prawdziwą umowę. BlackRock jest marionetką Chin, raczej chyba Ameryki, bo to raczej tak to wygląda. Coś w tym stylu z 5 wykrzyknikami, 4 błędami ortograficznymi i bez żadnego znaczenia. Wojna jako faza zysku, pokój jako strategia marketingowa. To, co kiedyś było krwawą rzeczywistością, dziś otrzymuje nową etykietę. Ekonomista nazywa to cudzysłów otwarciem rynku po konflikcie. Cmentarz staje się parkiem inwestycyjnym, gruz szansą. Kobiety z ruin nazywają się teraz kierownikami projektów. Odbudowa jest zlecana prywatnym firmom inwestycyjnym posiadającym certyfikaty zrównoważonego rozwoju. Nie buduje się już nadziei, ale na danych rynkowych, bo po co prowadzić rozmowy pokojowe, skoro można publikować raporty kwartalne? Po co uchwalać rezolucje ONZ, skoro można stworzyć fundusz ETF z fantazjami o pokoju i dywidendami wojennymi? Wojna to przyszłość, dziś mamy cykl geopolityczny i biada tym, którzy nie zainwestowali. Pytanie bonusowe, czyj to pokój, chyba szatański. Do kogo właściwie należy pokój? Dawniej powiedzielibyśmy do ludzi, a dziś do algorytmu. Decyzja już zapadła w Kijowie, nie w Moskwie, a już na pewno nie w Berlinie, gdzie i tak woli się subsydiować pompy ciepła niż uprawiać politykę światową. Nie zapada w serwerowniach BlackRock, tam gdzie algorytm Aladdin przelicza wydarzenia światowe na liczby, a kiedy perspektywa zysków spokoju nagle staje się wyższa niż z sondaży czołgów, wojna jest po prostu out. Cak, gotowe, polityka światowa za pomocą kliknięcia myszy. To, co kiedyś było zarejestrowane dla filozofów, polityków i dyplomatów, dziś Przejmują kwantowi analitycy z doktorantami z matematyki, z doktoratami. To oni decydują, kiedy pokój jest opłacalny, a kiedy nie. A ludzkość może klaskać albo konsumować, albo najlepiej jedno i drugie. BlackRock, korporacja, która zastąpiła Boga. I rzekł Bóg, cudzysłów, niech stanie się światłość. Larry Fink odpowiedział, cudzysłów, to zależy od cen energii elektrycznej. Religia to przyszłość. Dzisiaj wierzy się w fundusze ETF, dywersyfikację ryzyka i miesięczne raporty Larry'ego Finka. Apokalipsa straciła swoich kapłanów i znalazła proroków w garniturach z PowerPointem zamiast pergaminu, z terminalem Bloomberg zamiast Biblii. BlackRock nie jest już tylko zarządzającym majątkiem. BlackRock zarządza losem z ponad 10 bilionami dolców pod zarządcem. To więcej niż łączymy produkt krajowy brutto Niemiec, Francji i Włoch. BlackRock ma więcej władzy niż wszystkie demokracje Europy Zachodniej zebrane w sali konferencyjnej pełnej broszur UNESCO. A co robi się z taką władzą? To proste. Definiuje się rzeczywistość. BlackRock decyduje, które firmy przetrwają, które kraje otrzymają kredyt, która branża będzie kolejnym hitem i jak widać obecnie, kiedy wojna się skończy, ponieważ po prostu nie opłaca się jej dalej prowadzić. Kiedyś to papież ogłaszał, cudzysłów, habemus pacem. Dziś Larry Fink ogłasza, cudzysłów, widzimy atrakcyjny potencjał wartości i w sektorze budowy. Brzmi to mniej uroczyście, ale działa. Kapitał bowiem lata szybciej niż anioły. Kto kontroluje przepływy kapitału, kontroluje społeczeństwo, politykę, moralność i tak naprawdę pokój. Bóg miał 7 dni na stworzenie świata. BlackRock potrzebuje 3 kwartałów i modelu Excel. I w przeciwieństwie do Boga BlackRock nie ma wątpliwości. Prezes BlackRock nigdy tego nie zaprzeczał, ale zawsze formułował to w subtelny sposób. Cudzysłów, nie postrzegaliśmy siebie jako siły politycznej, ale jako twórców zrównoważonej przyszłości. W tłumaczeniu oznacza to, nie mówimy wam, co macie robić, ale biada wam, jeśli tego nie zrobicie. Od ONZ do spółki z ograniczoną odpowiedzialnością, pozbawienie władzy polityków poprzez zarządzających funduszami. Demokracja to sytuacja, w której możesz wybrać, komu BlackRock ma doradzać, podczas gdy politycy wciąż spierają się o rezolucję. BlackRock już dawno podjął decyzję za pomocą miliardów i na to głosujecie w reżimie trzeciej RP przede wszystkim. To też dotyczy Łącznie z zaopatrzeniem w wodę, z sieciami energetycznymi, a czasem nawet kilkoma domami medialnymi, które służą do PR-u. ONZ ma paragrafy, BlackRock ma portfele, ale te ostatnie są po prostu potężniejsze, szybsze, skuteczniejsze, a przede wszystkim niezależne od wyborców. Od dawna nie chodzi już o to, czy korporacje mają władzę polityczną. Pytanie brzmi, dlaczego ktoś jeszcze wierzy, że wybrani politycy mogą im się przeciwstawić? Minister może mówić, dyrektor generalny może działać, jeden może mieć nadzieję, drugi decyduje, a polityka pokojowa od dawna nie jest już ustalana w Radzie Bezpieczeństwa ONZ, ale w cieniu konferencji kwartalnych. Nie decydują o niej ambasadorzy z akcentem, ale analitycy z bonusami. Przykład Sokolandii. Podczas gdy Niemcy dyskutowały jeszcze nad dostawą czołgów, amerykańskie banki inwestycyjne już tworzyły fundusze nieruchomościowe dla powojennego Kijowa, ponieważ jak każdy ekonomista wie, pierwszego miliarda nie zarabia się na wojnie, ale na odbudowie. ONZ jest obecnie czymś w rodzaju usługi klienta światowej polityki. Można zadzwonić, zgłosić sprawę, ale decyzję podejmuje ktoś inny. Państwo nadal wyznacza granice, ale rynki kapitałowe je przesuwają, bo kto jest właścicielem, nie potrzebuje armii. Kto zarządza majątkiem, zarządza również wodą, ziemią, zasobami, a w razie potrzeby opinią publiczną. Pokój nie jest już stanem, jest produktem, aktywem, zakładem, dźwignią finansową. A demokracja to jest patologia, to trzeba powiedzieć jasno. Ona nadal tam jest, ale może tylko wybierać, który z produktów BlackRock chce kupić za pieniądze podatników. Dywidenda pokojowa, certyfikat ESG i biznes oparty na moralności. Ponieważ wojna jest <clears throat> zbyt brudna, teraz nadchodzi czysty zysk. Kiedyś nazywano to moralnością, dzisiaj nazywa się to ESG. A kto myśli, że oznacza to cudzysłów etyka, sens i sumienie, prawdopodobnie wierzył również, że Nestle ratuje świat przed śmiercią z pragnienia. ESG oznacza oczywiście Environment Social Governance, święte trójca wspiera współczesnego kapitalizmu z zieloną otoczką, ale mówiąc prościej, cudzysłów, jak udawać, że jesteśmy dobrymi ludźmi, jednocześnie osiągając 12% zysku? I oto nagle pokój jest zgodny z ESG. Co za zbieg okoliczności właśnie teraz, gdy rynek dla korporacji zbrojeniowych powoli się nasyca, a dostawy amunicji są ograniczone, odkrywa się kolejną historię. Pokój, Więc znów się inwestuje, ale nie w logistykę wojskową, tylko w ogniwa słoneczne dla zniszczenia szkód, w beton z recyklingu dla przedszkoli. <clears throat> Oczywiście cudzysłów neutralny dla klimatu, cudzysłów społecznie odpowiedzialny i cudzysłów zgodny z zasadami równości płci. Certyfikowana jest nawet odbudowa oddziałów saperów. Nie ma cierpienia, które nie zostały ponownie wprowadzone jako produkt inwestycyjny. BlackRock sprzedaje pokój jako inwestycję wpływową. Chcesz pomóc? Kup akcje. Chcesz ratować ludzi? Zainwestuj w fundusz. Chcesz nadziei? Jest dostępna od 5% opłaty początkowej. I podczas gdy myślisz sobie, no cóż, przynajmniej odbudują, powoli zaczynasz zdawać sobie sprawę, że budują tylko to, co wcześniej zniszczyli lub co najwyżej nie zdołali zapobiec. Morał teraz jest dostępny jako klasa aktywów i jak w przypadku wszystkich klas można ją kupić lub pozostać na zewnątrz. Witamy w neokapitalizmie z etykietą emocjonalną. Sumienie pozostaje czyste, o ile prospekt jest zgodny z rzeczywistością. I jak już teraz obliczono rynek odbudowy, to kiedyś było gruzem, dziś jest projektem deweloperskim z porównywaniem benchmarkowym. Miasta nadal leżą w gruzach, ludzie nadal wołają o wodę, schronienie, godność. Asfalt nadal paruje w kanionach Mariupola, pod Charkowem nadal ryczą drony, ale głęboko w szklanych bunkrach Nowego Jorku już pracują kalkulatory. Jak wysoka może jest branża na odbudowę, ile miliardów dotacji można pozyskać, którzy giganci budowlani skorzystają jako pierwsi i z jakim ratingiem ESG. Nowy monopol władzy tylko z prawdziwym betonem, a droga do sukcesu nie nazywa się cudzysłów Aleja Pałacowa, ale cudzysłów strefa odbudowy ze strategicznym wsparciem kabały NATO. Już teraz zespoły doradców są gotowe do zaprojektowania całych regionów jako projektów, zanim wojna się w ogóle skończy. Miasta są rysowane, zanim usunięte zostaną gruzy, szkoły, szpitale, inteligentne miasta, wszystko na papierze, spięć tego na tę literę i stacjami tankowania wodoru i muzeum przeszłości. Przyszłość zaczyna się na stronie czwartej biznesplanu, gdzieś w Waszyngtonie think tank mruczy, cudzysłów, nie możemy pozostawić Chińczykom branży budowlanej. Ach, co tam, przecież już dawno w tym jesteśmy. Koncernom budowlanym nazywa Nazywają się dziś cudzysłów Infrastructure Solution Group lub cudzysłów Urban Recovery Partners i mają nie tylko oferty, mają modele finansowania z zmiennym oprocentowaniem i zabezpieczeniem walutowym. Gruz to nowe złoto. Świat nigdy nie był tak kruchy i nigdy tak lukratywny, jak powiedział anonimowy menadżer funduszu przy lampce szampana. Cudzysłów. Wie pan, rzecz oczywiście mamy nadzieję na pokój, ale proszę, dopiero w przyszłym tygodniu nasz fundusz potrzebuje jeszcze trochę zmienności. Jak media sprzedają pokój BlackRock między relacjami dworskimi nad dziennikarstwem inwestorskim. Cudzysłów, kiedy pokój się opłaca, dziennikarstwo znów staje się przyjazne. Wiadomość nadeszła jak błogosławieństwo od świętego Reutera. Cudzysłów, BlackRock stawia na porozumienie pokojowe. Perełka dywidendowa przed lotem w górę. Zadanie jak boska Ewangelia dla inwestorów giełdowych z fantazjami o zbawieniu. To rzeczowy efekt biblijny, to nie koniec wojny, to początek okazji inwestycyjnej, to, co kiedyś zinscenizowano jako cudzysłów koniec wojny w specjalnych programach i uroczystych przemówieniach telewizji ARD i ZDF, dzisiaj trafia jak powiadomienie push w aplikacji Börse Online opatrzone prognozą kursu i rekomendacją kupna. Pokój z tobą i z twoim depozytem. Media, one już nie informują, one pakują. Z ludzkiego cierpienia tworzą narrację o zyskach. Z nadziei produkt, z odbudowy wskazówkę giełdową i biada ci, jeśli zadasz pytania. Natychmiast zostaniesz uznany jako przeciwnika pokoju. Dzisiejsze nagłówki nie brzmią już, cudzysłów, ostatnie bomby spadły, broń zamilkła, ale cudzysłów Heidelberg Materials z potencjałem wzrostu. Fantazje o pokoju napędzają akcje producentów materiałów budowlanych. Powstał nowy rodzaj dziennikarstwa, dziennikarstwo inwestorskie. Nie wyjaśnia ci świata, ale pokazuje, jak na nim zarobić. Nie analizuje konfliktów, ale je monetyzuje. A ponieważ większość dużych mediów już dawno uzależniła się od tych samych korporacji, o których piszą, powstaje równoległy świat mediów, w którym o pokoju mówi się tylko wtedy, gdy przynosi co najmniej 8% zysku lub jest przydatny dla oceny ESG, a stacje publiczne emitują bajki o pokoju w prostym języku z gwiazdką generowaną i mają nadzieję, że widzowie i tak zrozumieją złożoności świata BlackRock. Dziennikarstwo śledcze.
Dzisiaj jest przekazywane na Lincoln z przypieczęcią cudzysłów sponsorowane przez Future of Finance, a w talk showach nie dyskutuje się już o moralności, ale o cudzysłów geopolitycznych szansach zrównoważonej odbudowy pod przewodnictwem sektora prywatnego, co oznacza tylko tyle, co cudzysłów budujemy pokój, ale proszę na rachunek. A podczas gdy ostatni reporter w strefie Gazy ryzykuje życie, aby relacjonować głód i beznadziejność, redaktor naczelny w Frankfurcie pisze już kolejny artykuł na pierwszą stronę. Cudzysłów 5 najlepszych akcji na odbudowę. Dzięki tym wartościom skorzystasz na pokoju. Cena pokoju, kiedy ludzkość rozpada się na marginesy. A Mesjasz nosi krawat sponsorowany przez BlackRock, bo tam, gdzie ludzie są zdesperowani, potrzebna jest nadzieja, a tam, gdzie brakuje nadziei, potrzebny jest przynajmniej dobry show, czyli teatr dla goim. I oto Donald Trump, wypolerowany anioł autopromocji, powraca na scenę światowej polityki z wizjami pokoju, które zamieściłby na podkładce pod piwo. Pod tym, jak BlackRock już dawno zdecydował za kulisami, że pokój sprzedaje się lepiej niż eskalacja, rozpoczyna się faza druga ofensywy PR-owa, powrót trojańskiego pomarańczowego konia. Trump jeszcze przed chwilą wyśmiewany jako klaun, jest teraz między wierszami wiadomości ponownie przedstawiany jako jedyny prawdziwy cudzysłów rozjemca, na przykład w Siegel, który zgodnie ze swoją podwójną moralnością, czyli hipokryzją, nie krytykuje swojej prymitywnej sympatii do Putina, ale grzecznie rozpowszechnia informację, że Trump chce dać Kremlowi cudzysłów jeszcze 10 do 12 dni na zakończenie wojny. W przeciwnym razie osobiście interweniuje. Oczywiście to bzdura, geopolityczne ultimatum z klubu seniorów Mar-a-Lago, ale to sprytna gra. BlackRock wie bowiem, że odrobina cudzysłów oporu wobec głębokiego państwa jest niezbędna do inscenizacji. Trump może znów być buntownikiem, człowiekiem, który zaprowadza pokój, który cudzysłów nie jest taki jak on tam na górze, który woła cudzysłów America First, podczas gdy telepromptera podpowiada mu się, cudzysłów, ale tym razem w zgodzie z kapitałem. Jakże praktycznie, że właśnie teraz, gdy rynki domagają się nowej narracji, właśnie Trump jest ponownie budowany jako nosiciel nadziei.
On, który jeszcze przed chwilą grzmiał przeciwko BlackRock, on, który chciał zniszczyć Fed, on, który napisał na Twitterze, czyli X, cudzysłów, nie potrzebuje Wall Street, a teraz Trump produkt powracający z retoryką zgodną z ESG, lekki faszyzm bez kalorii. Jeśli to nie jest boskie wyczucie czasu, cudzysłów, niezależny zbawiciel zostaje zrehabilitowany właśnie wtedy, gdy BlackRock chce pokoju. W ten sposób Trump nie jest zwalczany, ale oswajany, nie jest już bojkotowany, ale strategicznie wykorzystywany. Mogą szaleć, wrzeszczeć, hałasować, o ile tylko podpiszą to, co trzeba. Pokój, ale tylko na naszych warunkach. Budowa muru, ale tylko przeciwko Chinom. Putin, ale tylko w zamian za prawa do surowców. I nagle media znów wiwatują, cudzysłów. Trump powrócił, tym razem jako gwarant porządku. BlackRock wie, że pokój sprzedaje się lepiej, gdy jest bohater, a kto byłby najbardziej odpowiedni niż człowiek, który uważa się za Jezusa, ale woli grać w golfa. Cudzysłów, pokój jest możliwy, sąsiedzie, ale tylko przy pozytywnej strukturze kosztów. Wojna się skończyła, mówi wykres. Rynki świętują, mówi analityk. Zaczyna się pokój, mówi raport kwartalny, a ludzkość siedzi przed telewizorem z pustym żołądkiem i zastanawia się, kiedy w końcu znów będzie czymś więcej niż tylko liczbą w raporcie ryzyka, bo gorzka prawda jest taka: człowiek przeszkadza, umiera zbyt wolno, cierpi zbyt głośno i zadaje zbyt wiele pytań. To, co dla BlackRock jest zoptymalizowanym scenariuszem pokonfliktowym, dla kobiety w Chersoniu jest 20. dniem bez prądu, dla dziecka w Rafah i odłamkiem w Łudzie, dla mężczyzny w Doniecku grobem dla brata. Ale hej, najważniejsze, że MSCI Peace Index znów osiąga dobre wyniki. Cena pokoju nie jest już krwią, z obliczonymi kosztami napraw, liczbą ofiar i strategią PR-ową. Prawa człowieka są wyceniane w zależności od fazy rynku. Śmierć człowieka jest czasem tragedią, a czasem przepisem. Pokój nie jest już stanem ulgi. Pokój to faza zwrotu z inwestycji. Nowa narracja, przemianowana kampania mająca na celu stabilizację nastrojów konsumentów. I biada ci, jeśli płaczesz, płacz zakłóca indeksy, biada ci, jeśli domagasz się sprawiedliwości, nie jest ona przewidziana, biada ci, jeśli chcesz wiedzieć, dlaczego to wszystko się stało. Rynek doradzi Ci dywersyfikację współczucia, bo pokój, który teraz otrzymujemy, nie jest pokojem ludzkości. Jest to pokój funduszy, pokój tymczasowy na odsetki, na grupę docelową. Pokój delikatna idea biznesowa, sprzedawana jako album w kawiarni ECG. Nie liczy się pot, nie liczy się krew, liczy się tylko procent od procentu. Człowiek zostaje wymazany, gdy tylko przestaje głosować. Świat zostaje uznawany przez pakiet akcji, nędza łagodząca modlitwę ETF, a BlackRock mówi, cudzysłów, niech to się skończy, wojna mknie, bo tak musi być dla pieniędzy. To by było wszystko. Dziękuję za uwagę, żegnam się i do zo.